Anna Kowalska pracowała przez wiele lat na dwie zmiany w niewielkiej kawiarni w samym centrum Warszawy, ledwo zarabiając na utrzymanie, ale nigdy nie pozwalała, by zmęczenie zagłuszyło jej naturalną życzliwość. Pewnej deszczowej nocy, gdy kawiarnia miała się właśnie zamknąć, zauważyła małego, kruchutkiego chłopca na wózku, który trząsł się na chodniku. Bez wahania zaprosiła go do środka, podała mu gorący posiłek i sprawiła, że poczuł się bezpiecznie. Nie wiedziała jeszcze, że bogaty mężczyzna po drugiej stronie ulicy obserwował każdy jej ruch. Ten mężczyzna, Krzysztof Zieliński, był ojcem chłopca, a prosty akt współczucia Anny miał otworzyć przed nią drzwi, o których nawet nie marzyła, gdy za oknem lał się deszcz. Deszcz uderzał o chodnik przy ulicy Marszałkowskiej, zamieniając popękany asfalt w śliską, nierówną powierzchnię, a latarnie rzucały słabe światło na stare kamienice wzdłuż ulicy. Było już później niż 11 wieczorem, a kawiarnia powinna być zamknięta, lecz Anna nigdy nie odmawiała pomocy tym, którzy jej potrzebowali, zwłaszcza gdy życie już wystarczająco ich dobiło. Stała za ladą, jej ciemnobrązowa skóra lśniła od potu po długiej, 12-godzinnej zmianie, kiedy dostrzegła małą postać na zewnątrz. Tam, na starym wózku, siedział chłopiec z ciemnymi włosami przylegającymi do czoła, ubrany w podniszczony płaszcz, który ledwo chronił go przed zimnem. Siedział tuż pod migoczącym neonie kawiarni, kurczowo trzymając zniszczony koc, który niewiele dawał ciepła. Zaniepokojona Anna odłożyła ścierkę, otworzyła drzwi i z ciepłym głosem zawołała: „Cześć, maluszku, co tu robisz? Sam?” Chłopiec lekko się przestraszył, po czym uniósł swoje duże, niepewne niebieskie oczy i szepnął: „Czekam na mojego tatę”. Anna rozejrzała się uważnie. Nie było nikogo poza słabym światłem małego sklepu z antykami i szumem opon ślizgających się po mokrym chodniku. „Gdzie on jest?” zapytała z prawdziwym zaniepokojeniem. Chłopiec wzruszył ramionami i mocniej otulił się kocem. Z westchnieniem Anna wiedziała, że nie może go tak zostawić, zwłaszcza w tej okropnej deszczowej nocy. „Chodź ze mną”, powiedziała z uśmiechem. „Tu jest ciepło, a przygotowałam coś specjalnego dla ciebie”. Po krótkiej chwili niezdecydowania chłopiec powoli skinął głową. Anna delikatnie pomogła mu zejść z wózka i poprowadziła go do środka, gdzie ciepło i zapach świeżo tostowanego chleba oraz parzonej kawy otuliły ich niczym serdeczny uścisk. Zaprowadziła go do stolika przy ogrzewaczu, położyła na jego ramionach czystą ściereczkę, a następnie pochyliła się, by spojrzeć mu w oczy. „Mam na imię Anna”, powiedziała serdecznie. „Jak masz na imię, kochanie?”
Chłopiec lekko drżącym głosem odpowiedział: Piotrek. Anna uśmiechnęła się ze zadowoleniem. Ale piękne imię. Jesteś głodny? Piotrek nieśmiało skinął głową, a Anna, nie czekając na dalsze pytania, udała się do kuchni. Wyjęła świeżą bochenek chleba, pokroiła go z wprawą, po czym wróciła z parującym talerzem chrupiącego, złocistego grilla z serem, podanego z miską zupy pomidorowej, takiej samej, jaką kiedyś gotowała jej babcia, gdy noce były długie, a świat zdawał się być niesprawiedliwy. Dziś wieczorem wszystko płacę ja, zapewniła, wkładając serwetkę na kolana Piotrka. Jego oczy rozbłysły, gdy wziął pierwszy kęs, widząc, jak ser ciągnie się w długie, smakowite nitki. To najlepsze, co kiedykolwiek jadłem, wyszeptał z zachwytem. Anna zaśmiała się cicho, obserwując, jak chłopiec pochłania posiłek, mówiąc: dobre jedzenie potrafi rozjaśnić nawet najciemniejsze dni. W głębi serca czuła jednak znajomy ból, smutek, że tak małe dziecko musi już dźwigać ogromny ciężar, bo widziała zbyt wielu maluchów czekających na kogoś, kto nigdy nie przychodził. Tego, czego Anna nie wiedziała, było to, że po drugiej stronie ulicy elegancki czarny samochód stał w cieniu. Jego przyciemniane szyby odbijały blask neonu z kawiarni, a w środku Krzysztof Zieliński obserwował całą scenę przenikliwymi, szarymi oczami. W wieku 46 lat Krzysztof zbudował swoje imperium twardą ręką i niestrudzoną efektywnością. Jego firma, Zieliński Tech, była synonimem nowoczesnych technologii w Polsce, prawdziwym silnikiem wartym miliardy złotych, gdzie liczyła się precyzja, a nie uczucia. Przez lata dbał, by nic, ani emocje, ani słabości nie zakłócały jego interesów. I teraz, obserwując, słuchając i licząc, zdawał sobie sprawę, że Piotrek był jego synem, a ta kelnerka w prostym fartuchu karmiła go bez żadnych opłat. Jeszcze tego samego wieczoru Krzysztof był spóźniony z powodu pilnego spotkania z zagranicznymi inwestorami i nakazał, by Piotrek chwilowo czekał w kawiarni. Nie przewidział jednak tej sceny. Szybko chwycił telefon i zadzwonił do swojej asystentki. Magdo, idź do kawiarni przy ulicy Marszałkowskiej. Bez garnituru, bez szpilek. Potrzebuję, żebyś była tam za 20 minut. Po krótkiej przerwie dodał: Dowiedz się wszystkiego o kobiecie, która właśnie nakarmiła mojego syna. Po czym zakończył rozmowę, zachowując spokojny ton, choć w głowie już pracował na pełnych obrotach.
W kawiarni Piotrek śmiał się po raz pierwszy tej nocy, bujając nogami pod stołem, podczas gdy resztki zupy zdobiły jego podbródek. Anna delikatnie przetarła mu twarz serwetką, żartobliwie mówiąc, co za mały łakomczuch. Na zewnątrz wyraz twarzy Krzysztofa pozostawał nieodgadniony, gdy już obliczał koszt tego gestu. On nie wierzył w dobroć, wierzył w wyrównywanie rachunków, a nie wiedziała o tym Anna, że właśnie narobiła mu dług. Anna osuszyła ręce na fartuchu i spojrzała przez okno, podczas gdy deszcz malował nieregularne ślady na szkle. Piotrek kończył ostatni kawałek swojego grilla, a jego małe rączki już nie drżały, a twarz nie zdradzała już zmęczenia, na jakie nie powinno być zmuszane żadne dziecko. Czuła cichą satysfakcję. Ten mały akt dobroci wystarczał. W tym momencie nagle drzwi kawiarni otworzyły się gwałtownie, wpuszczając zimny powiew powietrza, a za nimi weszła kobieta w dżinsach i bluzie, z blond włosami wystającymi spod lekko znoszonej czapki. Nowa gościni wyglądała na zagubioną, nie tyle przez to, co miała na sobie, ale przez sposób, w jaki się poruszała, pewna siebie i zdecydowana. Anna, która pracowała tam tak długo, że potrafiła rozpoznać, kto nie przyszedł tylko po kawę, zauważyła, że kobieta przygląda się Piotrkowi z intensywnością. Schyliła się ku chłopcu i powiedziała cicho: „Hej, skarbie, czas już iść”. Jej głos był ciepły, lecz w tonie tej kobiety było coś przesadnie wyćwiczonego. Piotrek zmarszczył brwi i przetarł sobie buzię serwetką, którą Anna mu dała. „Ale ja jeszcze nie skończyłem mleka”, protestował. Kobieta, która później przedstawiła się jako Magda, przechyliła lekko głowę, uśmiechając się wymownie. „Możesz je zabrać, transport już czeka”. Instynkt Anny zareagował natychmiast. Widziała już za wiele razy, jak ludzie odpuszczają bez zadawania pytań, ale ona zawsze się interesowała. Skrzyżowała ramiona i zapytała: „Znasz go?” Uśmiech Magdy nie zmienił się, lecz jej ramiona delikatnie się napięły. „Tak. Jestem jego ciotką”, odpowiedziała spokojnie. Anna nie dała się zbyć i zwróciła się do Piotrka. „To prawda, kochanie?” Chłopiec zawahał się chwilę dłużej niż zwykle, a szczęka Magdy się zacisnęła. Anna doskonale wiedziała, że taka niepewność może oznaczać zagrożenie. Rozpoznawała strach i cichą siłę ludzi, którzy dokładnie wiedzą, co robią. Choć jej instynkt podpowiadał, by dopytać, wiedziała, że nadmierne naciskanie może sprowadzić kłopoty, więc postanowiła nie pozwolić, by Piotrek odszedł bez pewnych zabezpieczeń. Podeszła więc do lady, wzięła ciasteczko czekoladowe zapakowane w papier i podała je Piotrkowi. „Na drogę”, powiedziała cicho. Małe rączki chłopca mocno ścisnęły ciasteczko i po raz pierwszy tej nocy uśmiechnął się szeroko.
Dziękuję, Anno. Jesteś najlepsza. Anna odpowiedziała uśmiechem, lecz jej serce zadrżało, gdy widziała, jak Magda odprowadza Piotrka do drzwi. Napięcie między nimi było niemal namacalne. Zanim Magda wyszła na deszcz, rzuciła za siebie ostatnie spojrzenie, jakby cicho ostrzegając Annę, że coś jest nie tak. Po drugiej stronie ulicy reflektory czarnego samochodu mrugnęły, gdy Magda zbliżała się do tylnej furtki. Zanim zdążyła zapukać, Krzysztof wyszedł, a jego postać wyłoniła się na tle blasku kawiarni. Po upewnieniu się, że Piotrek jest bezpiecznie przypięty na tylnym siedzeniu, Krzysztof zwrócił się do Magdy. I co? Zapytał. Magda westchnęła, poprawiła czapkę. Ona jest bystra, prawie złapałam ją na kłamstwie o byciu ciotką, przyznała cicho. Krzysztof utrzymywał poważny wyraz twarzy, ale Magda kontynuowała. Nie miałam wyboru. Wiesz, jak to jest. Czarnoskóra kobieta robiąca scenę zawsze wpada w tarapaty, a nie ja, dodała stanowczo. Twarz Krzysztofa zdradziła delikatne napięcie, lecz nic nie powiedział. Magda skrzyżowała ramiona i dodała: Ona jest inna niż pozostałe. W tym momencie Anna ponownie wyszła z kawiarni i bez wahania wkroczyła w deszcz, przypominając sobie, jak rozmawiała z Piotrkiem, sprawiając, że czuł się ważny, a nie uciążliwy. Krzysztof obserwował ją w milczeniu, pamiętając, że podczas gdy wielu uginało się przed pieniędzmi, Anna pomogła jego synowi, nie oczekując nic w zamian, co czyniło ją wyjątkowo niebezpieczną. Otworzył drzwi samochodu i wsiadł, mówiąc cicho: Chcę znać o niej wszystko. Imię, adres, przeszłość. Potrzebuję tego na biurku do jutra. Magda przez chwilę zawahała się, po czym głos Krzysztofa stał się stanowczy. Do jutra. Ona skinęła głową, a gdy samochód odjechał, kawiarnia malała w lusterku, lecz Krzysztof nie myślał o blasku miasta ani o korkach, tylko o Annie i o długach, które teraz na nią nałożył. Tej nocy Anna wróciła do swojego skromnego mieszkania z przemoczonymi butami i zimnem, które zdawało się wnikać w kości. Skromne napiwki z kawiarni ledwo wystarczały na opłacenie czynszu, nie wspominając o zakupach, ale wspomnienie uśmiechu Piotrka ogrzewało jej serce. Jednak coś w tamtym spotkaniu nie dawało jej spokoju. Uczucie, które już wcześniej towarzyszyło jej, gdy widziała wymuszony uśmiech nieznajomej i niezdecydowanie chłopca. W swoim małym, jednopokojowym mieszkaniu w dzielnicy Praga, gdzie ogrzewanie działało ledwo, a cienkie ściany przepuszczały dźwięki telewizora sąsiadów, Anna oparła się o drzwi i przetarła twarz. Zawsze starała się nie wtrącać w cudze sprawy, lecz ta sytuacja wydawała się inna, dziwna.
Zanim zdążyła się uspokoić, ktoś zapukał do drzwi. To było nietypowe o tej porze. Spojrzała przez wizjer, a jej żołądek skręcił się, gdy zobaczyła wysokiego, dobrze zbudowanego mężczyznę w eleganckim, czarnym płaszczu, który wyglądał, jakby kosztował więcej niż jej miesięczny czynsz. Jego rysy były wyraźne, a szare, zimne oczy zdawały się już ją oceniać. Trzymając rękę przy zamku, zapytała: kto tam? Po krótkiej chwili ciszy głos o głębokim, opanowanym brzmieniu odpowiedział: Krzysztof Zieliński. Imienia tego Anna nie kojarzyła. Czego chcesz? Zażądała. Po kolejnym momencie milczenia impuls ostrożności powstrzymał ją na chwilę, ale ciekawość zwyciężyła. Powoli otworzyła drzwi na tyle, by wyraźnie zobaczyć jego twarz. On nie pasował do tego bloku ani do tej dzielnicy. Nie znam cię, powiedziała chłodno. Lecz on odparł: ale ty znasz mojego syna. Serce Anny zabiło mocniej. Widziałem cię po drugiej stronie ulicy zeszłej nocy, kontynuował. Zimno, które odczuwała, stało się jeszcze intensywniejsze. Więc przyszedłeś narzekać, bo nakarmiłam twojego syna? Zapytała. Nie, odpowiedział Krzysztof. Jego wzrok pozostał niewzruszony. Przyszedłem, bo nie wierzę w dobroczynność, wierzę w wyrównywanie rachunków. Bez czekania na odpowiedź wyjął z płaszcza kopertę i położył ją na starej kuchennej stole. Anna stała nieruchomo. Powoli przyglądała się kopercie, grubemu, eleganckiemu papierowi, który zdawał się nieść wielki ciężar. Co to jest? Zapytała cicho. Oferta pracy, odpowiedział Krzysztof. Anna przez chwilę milczała, patrząc na niego z niedowierzaniem. Oferta pracy? Krzysztof lekko przechylił głowę, jakby niechętnie proponował jej stanowisko w Zieliński Tech. Pracę z wynagrodzeniem sięgającym 6 cyfr, z benefitami i wszystkim, co się z tym wiąże. Anna wybuchnęła niedowierzającym śmiechem. Naprawdę myślisz, że chcę pracować dla bogatego człowieka, który uważa, że czekiem wszystko się załatwia? Odparła. Krzysztof nie wykazał zdziwienia. Nie sądzę, żebyś potrzebowała dobroczynności, powiedział spokojnie. Dlatego też nie oferuję ci dobroczynności. Te słowa mocno ją uderzyły. Nawet mnie nie znasz, odparła Anna. Ale już wystarczająco wiem, stwierdził stanowczo. Wiem, że nakarmiłaś mojego syna, nie oczekując nic w zamian. Widziałem, że traktowałaś go, jakby był kimś ważnym. To rzadkość. Anna połknęła ślinę, próbując zignorować siłę jego słów i spojrzała na kopertę leżącą na stole.
A co dokładnie miałabym robić w Zieliński Tech? Robić kawę? Krzysztof uśmiechnął się lekko. Iskierka żartu zgasła jednak natychmiast. Nie. Pracowałabyś bezpośrednio ze mną, zajmując się negocjacjami i relacjami publicznymi. Masz dar do pracy z ludźmi, a ja potrzebuję kogoś takiego jak ty. Anna ironicznie zaśmiała się. Nie potrzebujesz mnie. Masz pełno absolwentów, którzy chętnie zrobią wszystko bez skrupułów. Na twarzy Krzysztofa pojawiło się lekkie złagodzenie. Właśnie dlatego im nie ufam, powiedział, a cisza zrobiła się ciężka. Anna poczuła, jak ta oferta przygniata jej dumę, zmęczenie i upór, by się nie dać kupić. Ale wynagrodzenie sięgające 6 cyfr oznaczało, że już nigdy nie musiałaby martwić się o zaległy czynsz, nie żyłaby od wypłaty do wypłaty, ani nie spędzałaby nocy, zastanawiając się, jak rozciągnąć ostatnie 20 złotych. Głos jej matki rozbrzmiewał w jej głowie, przypominając, że nic się nie powinno się komuś zawdzięczać, bo wszystko ma swoją cenę. Zacisnęła zęby. Dlaczego ja? Krzysztof patrzył na nią intensywnie i po raz pierwszy coś w jego oczach zmiękło. Bo widziałaś mojego syna, powiedział cicho, jakby mu to kosztowało uznanie. Nie dla mojego majątku, nie dla mojego nazwiska. To go widziałaś. Gardło Anny się skurczyło. Spojrzała jeszcze raz na kopertę, po czym powoli powiedziała: Przemyślę to. Krzysztof patrzył na nią przez dłuższą chwilę, skinął głową, a następnie bez słowa odszedł. Anna stała tam długo po zamknięciu drzwi, czując, że koperta waży więcej niż powinna, już wiedząc, że jej odpowiedź to nie tylko myślenie, ale tak naprawdę zgoda. Pierwszy dzień w Zieliński Tech sprawił, że Anna miała wrażenie, jakby wchodziła do innego świata, miejsca, gdzie wszystko lśniło zbyt mocno, gdzie pieniądze pachniały jak wypolerowany marmur, a atmosfera była przesycona władzą. Przeszła przez imponujący szklany budynek, ubrana w prostą marynarkę i używane szpilki, zauważając, że na niej skupiały się wszystkie spojrzenia, gdy wchodziła do holu. To nie była uwaga, do której była przyzwyczajona, nie ze względu na ciekawość, ale osąd i kalkulację. Mimo to trzymała głowę wysoko i ramiona wyprostowane. Nauczyła się od najmłodszych lat nie dać się zlekceważyć. W nowoczesnym biurze z oknami sięgającymi od podłogi do sufitu, z widokiem na miasto, Krzysztof siedział za nieskazitelnym biurkiem, które bardziej przypominało dzieło sztuki niż narzędzie pracy. Nie podnosząc wzroku, wskazał krzesło naprzeciwko siebie. Spóźniasz się, powiedział.
Anna uniosła jedną brew i odpowiedziała: Tylko 20 minut, proszę pana. Jego przenikliwe, szare oczy bacznie ją obserwowały. 20 minut, których już mi nie oddasz, odparł. Anna pokręciła głową. Ledwie weszła, a on już ją krytykował. Chcesz, żebym została, czy nie? Zapytał, odchylając się, by ją dokładnie przyjrzeć. Zanim zdążyła odpowiedzieć, szklane drzwi otworzyły się, a do pokoju weszła Klaudia z tabletem w ręku, zachowując neutralny wyraz twarzy. Anna zauważyła, jak Klaudia ją ocenia, jakby decydowała, czy należy do tego świata i jak gdyby już zdecydowała, że nie. Klaudia przemówiła łagodnie. Witamy w Zieliński Tech. Anna wymusiła powolny uśmiech i powiedziała: A więc teraz używamy nazwisk? Miło mi. Nazywam się Ewa Wiśniewska. Przez chwilę coś zaiskrzyło w oczach Klaudii, ale szybko skupiła się na Krzysztofie. Przygotowałam dokumenty na nadchodzące negocjacje z grupą Orion, powiedziała, podając tablet, nie patrząc nawet na Annę. Czy chcesz, żebym przedstawiła ci zasady firmy? Krzysztof nawet nie podniósł wzroku. Nie, zajmę się tym sam. Anna nie była pewna, czy to dobry znak, czy ostrzeżenie. Klaudia tylko skinęła głową, a wychodząc, odwróciła się na chwilę do Anny, szepcząc: Powodzenia. Ewa skinęła głową. Ton Klaudii nie brzmiał jak zachęta, lecz jak ostrzeżenie. Niedługo potem Krzysztof całkowicie zatopił się w pracy. Otworzył folder i poślizgnął go po stole. Grupa Orion chce podpisać kontrakt, który zmniejszy koszty pracy poprzez zlecanie zadań za granicę. To oznacza zwolnienia. Tysiące osób, wyjaśnił. Anna przejrzała dokument, czując, jak w jej żołądku zaplątał się węzeł. A ty chcesz, żebym przekonała ich, żeby tego nie robili? Zapytała. Krzysztof utrzymywał stały wzrok. Chcę, żebyś zrobiła to, co robisz najlepiej. Umiała porozumieć się z ludźmi. Anna skrzyżowała ramiona. Więc czy rozumiesz mnie tak, że zatrudniłeś mnie, bo wierzysz, iż potrafię przekonać tych milionerów do odrobiny sumienia? Krzysztof nie mrugnął. Nie. Zatrudniłem cię, bo rozumiesz coś, czego oni nie pojmują, odpowiedział spokojnie. Anna zmrużyła oczy. A co to takiego? Odchylił się nieco do przodu. Że ludzie, którzy nie mają nic do stracenia, walczą całymi siłami. Te słowa, proste, ale uderzające, głęboko poruszyły Annę. Patrzyła na niego przez długi czas, po czym skinęła głową. Mówisz zagadki, skoro prowadzisz imperium technologicznym, powiedziała z lekkim uśmiechem ironii. Na twarzy Krzysztofa pojawił się subtelny uśmiech, ale szybko zniknął, a chwila przemknęła. Spotkanie o 12:00, oznajmił wstając. Postaraj się nie spóźnić.
Anna przewróciła oczami, lecz nie upierała się. Miała pracę do wykonania. Sala konferencyjna była chłodna, z metalowymi i szklanymi ścianami, zaprojektowanymi tak, by każdemu było niewygodnie. Anna usiadła obok Krzysztofa przy długim dębowym stole, naprzeciwko trzech elegancko ubranych mężczyzn. Wypromieniowywali pewność siebie, jakby potrafili decydować o losach ludzi jednym pociągnięciem pióra. Lider grupy, Filip Nowak, mający 60 lat, z białymi, starannie uczesanymi włosami, symbolem starej władzy, ledwie zwrócił na nią uwagę. Anna już wcześniej miała do czynienia z takimi mężczyznami, którzy doceniali jedynie tych, którzy im przypominali, ale zachowała spokój. Krzysztof nie tracił czasu. Chcecie przenieść produkcję do Azji, prawda? Mówicie, że to obniży koszty i zwiększy efektywność. Zrobił chwilę pauzy, po czym dodał. Ja uważam, że to zniszczy zespół, który przez ponad dekadę budował fundamenty tej firmy. Filip uśmiechnął się cienko, ale jego wzrok pozostał zimny. Myślę, że się mylisz, Krzysztofie. To nie jest kwestia osobista, to czysta sprawa biznesowa. Anna zacisnęła pięści pod stołem, mrucząc dla siebie. To nigdy nie jest osobiste. Przypominając sobie, jak właściciel nagle podnosił czynsz, albo jak jej matka traciła pracę, gdy przemysł przenosił się za granicę, by taniej pracowało. Zawsze to tylko biznes, dopóki nie uderzy cię w twarz, powiedziała cicho. Filip spojrzał wtedy bezpośrednio na Annę, a Krzysztof dał mu mówić. Po kilku minutach napięcia Krzysztof odezwał się. Zatrudniłem cię z konkretnego powodu. Anna uśmiechnęła się pewnie. Dokładnie, bo wiem, co robię. Piotrek, który do tej pory milczał, zapytał nieśmiało. Czy teraz się przytulicie? Krzysztof westchnął i odpowiedział. Ani myśleć. Anna przewróciła oczami. O nie, to nie o to chodzi. Piotrek uśmiechnął się szeroko. Pierwszy prawdziwy uśmiech od dawna. A Anna poczuła, że w pewien sposób zbudowała coś prawdziwego, coś, co ma znaczenie. Ale jednocześnie wiedziała, że jej droga jeszcze się nie skończyła. Kilka lat później Anna Kowalska znalazła się w gabinecie wykonawczym Zieliński Tech, z jej nazwiskiem wyrytym na drzwiach jako wiceprezes do strategii korporacyjnej. To, co zaczęło się jako zwykła praca, wyzwanie, przerodziło się w misję. Pod jej kierownictwem firma rozszerzyła etyczne zasady pracy, uruchomiła programy mentorskie oraz nawiązała współpracę z przedsiębiorstwami mniejszościowymi w całym mieście.
Otworzono także nowe centrum społecznościowe nazwane Fundacją Kowalska-Zieliński, które miało wspierać edukację i tworzyć szanse zawodowe dla młodzieży z ubogich dzielnic. Podczas ceremonii otwarcia Piotrek, teraz już student, stał u boku Anny, uśmiechając się jak dziecko, które kiedyś otrzymało darmowy posiłek w kawiarni dzięki prostemu aktowi życzliwości. I w tej chwili wszyscy zrozumieli, że inwestycja w współczucie zawsze przynosi najlepsze zyski.